Hołownia nie ma prawa wypowiadać się o służbie zdrowia, bo jest kłamcą wyborczym.
Dlaczego?
Jest kłamcą wyborczym. Ja będę puszczał za chwilę z Sejmu, z mównicy sejmowej jego wypowiedź, bo złożyliśmy jako Konfederacja projekt ustawy, którą on obiecał z Kosiniakiem-Kamyszem, która jest od niego już od ładnych paru tygodni, boi się puścić dalej, bo będzie to jego kompromitacja. Ustawa, zgodnie z którą jeżeli w trakcie 60 dni nie dostałeś wizyty u specjalisty, to idziesz na nią sam, bierzesz paragon, bierzesz fakturę, dokument księgowy, idziesz do NFZ-u, ci oddają pieniądze. On to obiecał. Co zrobił przez kilkanaście miesięcy z tą swoją obietnicą wyborczym? Jest kłamcą wyborczym, więc niech on nie mówi o służbie zdrowia. Jeżeli chodzi o politykę zagraniczną, to niech o niej nie mówi, bo ma u siebie Różę Woźniakowską, Gräfin von Thun und Hohenstein, byłą europoseł, która była radykalną zwolenniką zalewania Europy nachodźcami i czymś, czego wstydzili się, denerwowali. I ona głosowała przeciw Donaldowi Tuskowi i głosowała za paktem migracyjnym, za tym, żebyśmy przyjmowali tysiące i mógłbym tak wymieniać dalej. Szymon Hołownia boi się, że rozpada się konsensus niszczący Europę i Polskę i słusznie, bo on się rozpada, bo jest rewolucja trumpowska.